No co?
Witam Was, a to jest druga część Budujemy Hotel.
No tak. Wiem.
No i jest dobrze.
Drodzy widzowie, posłuchajcie się mnie, jednej rzeczy. Jeśli chcecie, byśmy coś wybudowali tutaj na tym świecie, to powiedzcie. I to wybudujemy.
Właśnie, właśnie.
No rób te ściany.
Czekaj. Dobrze zrobiłem? O panie, już są wybudowane.
Wow. Na tysięcznego roku. Ha! To szybki zrobimy na dwa.
Tylko bo ja na, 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 na tamtym szpitalu zbudowałem... Oj, włączył mi się O B S. Zbudowałem podłogę z też z cegieł. Ale jaką teraz chce Michał tą podłogę?
No taką.
Też z cegieł?
Taką drewnianą.
Okej. Tylko kurde, ja nie umiem łod.
Ja tu zrobię recept.
No dobra.
Lol.
Lol, postawiło mi się tam.
L O L. Ale drodzy widzowie, jeszcze w tym odcinku jeszcze raz zachęcam was do, subskryba-, do subskrybowania kanału Minecraftowi Koledzy. Tam będzie się pojawiało dużo filmów i jeszcze będą się filmy ze mną pojawiały, jeśli wy lubicie.
Kurde, bo wiesz co? Bo ja nie wiem, jak się... Yy, drzewo, nie pamiętam. Czekaj. Może daj mi...
Wiesz, jak się pisze drzewo po angielsku?
No.
Powiedzieć ci? W O O D.
No, no wiem, ale chodzi mi, że to trzeba... Yy, wiesz, jeszcze jak na przykład jest ak, y, a, akacja, to trzeba napisać akacja wood, wiesz, że akacja ten.
No to to jest dębowy. A dębowy nie wiem, jak jest po angielsku.
Mi się wydaje, że na drugie piętro będą ym, kwarc bloki zamiast drzewa.
No to dobra.
Bo ja w tamtym hotelu tak miałem zrobić, ale inaczej zrobiłem. O, te okna będą duże. Jak zawsze nierówno zrobimy. E, jesteśmy mistrzami w rob- w robieniu nierówno. <laughs> Naprawdę.
Ale tam, drodzy widzowie, takimi rzeczami się nie przejmujemy, prawda, Max?
Tak.
No, drodzy widzowie, w tym odcinku jeszcze wam przypominam o łapce w górze i o konkursie, który jest nagranie z nami na serwerze. Także kto chce, niech pisze w, w komentarzach hashtag konkurs.
A to w ogóle jak ja te komendy wpisuję, to macie normalnie jeszcze uczycie się jak y, y, tym, jak to się Word Editem <laughs> używać. Więc jest. Na drugim piętrze... <laughs> Czemu w drugim piętrze są liście? Drugie piętro już ma ściany.
No to dobrze, to tam buduj, Max.
No rozwaliłem połowę bloków. <laughs> Naprawdę.
Oj, Max, Max. Co ty robisz? Ty myślisz trochę kiedyś.
No. Po pierwsze musimy zrobić łóżka.
No to ty tam rób, ja robię schody do góry. Oczywiście ja źle zrobiłem.
A ile łóżek robimy?
No, tyle ile pokoi.
To na jeden pokój będzie trzy.
Czyś ty oszalał?
Jak byłem w szpitalu kiedyś, to tam właśnie były w takiej, w jednym pokoju były trzy, naprawdę.
Ale to wiesz, nie robimy szpital.
Aha! To dwa będą na jeden pokój.
Kręcone schody może by to zrobić, ale ja nie umiem.
Ja już tu schody robię. Także w schody się nie liczy.
Kurde, nierówno to zrobiłem. Tak, nierówno. <laughs> Lol. Podwójnych łóżek mi się wydaje, że nie <laughs> robić. Trzy. M. Tu będą inaczej. Lol. Czemu mi ustawiono <laughs> punkt odraża- odradzania? Dobra.
A robisz te pokoje?
No. Jeden pokój widzę, że będzie mniejszy, a jeden większy. Okej. To będzie, ten będzie bardziej droższy. Okej. Dobra, to teraz crafting table. Crafting. Crafting table, skrzyneczka i piec.
Tylko nie zapomnij o glowstone'ie w każdym pokoju.
Ja jestem od wnętrza, a nie od oświetlenia.
Żeby... A i od tego, i od tego jesteś. Za co ci płacę?
W ogóle zobaczmy, ile film trwa, bo mogą być trzy. Dobra, to jest koniec odcinka, będzie trzecia część, więc sayonara.
Będzie ich trochę.